Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam kolejny produkt marki Neno, z którym być może już mieliście do czynienia. Jest to laktator Bella Twin. Laktator Bella Uno, czyli na jedną pierś, jest jednym z najpopularniejszych laktatorów. Tutaj sądzę, że mamy jego następcę, gdyż jest on na obie piersi. Świetna cena, świetny produkt, bardzo praktyczny, ponieważ w trakcie jednego odciągania możemy odciągnąć pokarm z obu piersi i tym samym zyskać go więcej, ponieważ jest udowodnione, że odciągając pokarm z obu piersi jest go o osiemnaście procent więcej. Zapraszam Was do prezentacji produktu, a na sam koniec oczywiście wyrażę opinię na jego temat.
A teraz pokażę Wam, co znajdziemy w środku paczki. Są tam dwa smoczki do butelek razem z pokrywkami. Smoczki są antykorkowe z odpowietrzeniem, tak więc idealne do karmienia. Mamy również dwie pokrywki do przechowywania pokarmu w lodówce, bardzo przydatne. W środku znajdziemy również kabelek do ładowania naszego urządzenia, ponieważ jest on bezprzewodowy. Mamy oczywiście instrukcję obsługi, dwie podstawki pod butelki, które są bardzo przydatne. Dzięki nim na pewno nic nam się nie przywróci i nie rozleje. Świetna opcja. I oczywiście znajdziemy dwie pełne jednostki do odciągania pokarmu, czyli dwa lejki, dwie osłonki na lejki, dodatkowy zaworek i oczywiście urządzenie pompujące oraz szlaufiki. Tak oto prezentuje się Neno Bella Twin. Jest ona w kolorze Rose Gold z dodatkami złotymi. Tutaj z przodu znajduje się panel sterujący. Uruchamiamy urządzenie. Automatycznie włącza nam się faza stymulacji. Jest jej sześć poziomów, które możemy sobie ustawić pod siebie plusem bądź minusem. Wyświetla nam się również poziom baterii oraz czas, w jakim jest to urządzenie włączone. Po dwóch minutach automatycznie może się ta faza przełączyć lub możemy to zrobić sami. Tutaj jest faza głębokiego odciągania i mamy aż dziewięć poziomów intensywności. Jak widzicie, można sobie wszystko dobrać pod siebie, tak aby było to najskuteczniejsze.
Laktator jest cichy i dyskretny. Jak widzicie, na dłoni jest on niewielki, tak więc mieści się on spokojnie do torebki, można go przenosić. Jest bezprzewodowy, więc możemy odciągać pokarm w dowolnym miejscu. Można go doładować powerbankiem, tak więc genialna opcja do przenoszenia. W zestawie otrzymujemy dwa lejki z dwiema butelkami. Tym laktatorem można również odciągać z jednej piersi, wystarczy tylko wypiąć sobie tą jedną część. Tutaj mamy pokrywkę na lejek, która pomaga nam zachować higieniczność w środku. Tak wygląda lejek, on jest mięciutki z silikonu, z takim pięknym wzorkiem, ornamentem. Co istotne, jest on uniwersalny, ale jeżeli y, odczuwamy jakikolwiek dyskomfort, to można sobie dokupić w sklepie Neno y, lejek o innym rozmiarze. W zestawie otrzymujemy również takie dwie podstawki. Są one bardzo fajne, dzięki temu y, nam się pokarm nie wylewa. Można je bezpiecznie odłożyć. Dodatkowo Neno daje nam zaworek. Ten zaworek jest jedną z najczęstszych rzeczy, które się zużywają, a jest on niezbędny do utrzymania próżni podczas odciągania pokarmu, tak więc jest to bardzo istotne. W zestawie mamy dwie butelki i dwa smoczki. Są to butelki antykolkowe, także idealne do karmienia. E, jeszcze w zestawie otrzymujemy dwie pokrywki do przechowywania pokarmu. Tak więc w zasadzie nic więcej nam nie jest potrzebne, nic nie musimy dokupywać, wszystko otrzymujemy w zestawie od Neno. Buteleczki mają pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów.
No i jak Wam się podoba laktator Bella Twin? Moim zdaniem jest to najładniejszy laktator marki Neno. Bardzo ładny kolor, piękny design ze złotym wykończeniem. Myślę, że każda z nas może sobie na niego pozwolić, ponieważ jest w bardzo atrakcyjnej cenie. Posiada on dwie fazy, jest to wystarczająca ilość faz, jest stymulacja i głębokie odciąganie, czyli wszystko to, co jest nam potrzebne do skutecznego odciągnięcia pokarmu. W zestawie otrzymujemy podwójny komplet do karmienia. Mamy dwa smoczki, mamy dwie zatyczki do przechowywania pokarmu, dwie butelki, dwie podstawki, które zapobiegają wylaniu się mleka, czyli po odciągnięciu odkładamy buteleczki i stoją sobie one bezpiecznie na powierzchni. Na jego design i świetną cenę myślę, że idealnie nadaje się na prezent na baby shower. Myślę, że każda dziewczyna byłaby z niego zadowolona, tak więc bierzcie go pod uwagę koniecznie.